Ojej. Dzwonię po szofera, bo jestem już głodna. Halo? Szofer, głodna już jestem. Tutaj już ze śniadankiem proszę. Tak. Tak, tak. No, tak. Dobra, do widzenia. Jeny, ale oni się spowalniają. Tragedia. Tragedia. Uff, już lecę, już lecę, już lecę. O jeny, ktoś puka. Dzień dobry, proszę pana. Proszę, śniadanie dla pani. Może być takie śniadanie? No dobra, może być takie śniadanie. Dobrze, to super, to ja już będę szedł. Dobrze, do widzenia. Zaraz będę szła na miasto. Ale sobie pierw zjem. Ale pyszna. Kanapeczka i deser. Jeszcze na dodatek sobie zjem deser. Dobra, i będę szła, się ubiorę. Dał mi tak dużo, jak nie wiem, jak dla konia mi nałożył to. Myślisz, że ja co, obżarciuch jestem? Ja muszę dbać o linię. No ale dobra. O, te okulary sobie założę i idę na miasto. I jeszcze sobie telefon. I tyle pieniędzy bym wzięła. O, jeszcze się wyperfumuję i pomaluję. Dobra, no to biorę ten perfum. Okej. Teraz się mgiełką popryskam na twarz. Dobra, no i będę szła. Dzisiaj nie robię jakiegoś dużego makijażu. Dobra, idę. A, może dzisiejszy dzień będzie lepszy. Idę do parku. Wczoraj nikt nic ode mnie nie kupił. Karton. Może dzisiaj jakoś zarobię. Wezmę sobie to i idę. O, jeszcze miarę. I idę sprzedawać. Dobra, teraz sobie stół rozłożę. To tutaj takie o dwa. To nici i dobra. Mogę zacząć szyć. Pierwsza sukienka już jest gotowa. To ją tu wystawię. Teraz jeszcze sobie jeszcze jedną. Szyję przydałoby się trochę może więcej manekinów, no ale dobra. I jeszcze taką jakąś różową.
Okej. Uszyłam. I jeszcze jedną. Dobra, gotowe. Teraz tylko oby się jakoś sprzedały. Tą położę może tutaj. O, na tym murku. Okej. Teraz poczekam, może ktoś przyjdzie dzisiaj do parku. No i dobra. Sobie dzisiaj coś kupię, a chyba dzisiaj nie ma nic. O, dzień dobry. Dzień dobry. Ale pani tu piękne sukienki szyje. Dziękuję. Czy ty jesteś biedna? Tak, jestem. To ja bym od ciebie kupiła te wszystkie sukienki, które tutaj masz. Naprawdę? Tak, tak. To proszę, to są pieniądze dla ciebie, ale jedna kosztuje tylko 100 zł. Ale one mi się za bardzo podobają, żeby tyle płacić za jedną. Proszę, dla ciebie. A ja wezmę sobie te trzy sukienki. One są normalnie przepiękne. Okay. Naprawdę bardzo mi się podobają. Dziękuję bardzo, że tak się cieszę. Dzisiaj to jest mój chyba ulubiony zakup. A jeszcze mam pytanko tutaj do pani, bo ja bym dla pani tutaj zrobiła taki pewien uczynek. Dla pani bym tutaj, naprawdę tutaj ma pani pięknie. To nie jest, to jest fajnie, tutaj mi się siedzi. Wczoraj nikogo tutaj nie było, więc poszłam wcześniej, a <laughs> dzisiaj trafiłam na panią. To super, że się pani cieszy. Ja też się bardzo cieszę, jest naprawdę przepiękne są te stroje. Dziękuję pani bardzo. Dziękuję, do widzenia. Mam pomysł, że kupię jej willę, razem ze mną zamieszka, tylko muszę pójść do banku. Jestem już w banku. Wypłacę jeszcze tylko pieniądze. <gasps> Pani Arabella, pani Arabella! Już koniec, dobra? Odczepcie się teraz dzisiaj ode mnie. Pani Arabella, mogę autograf? Dobra, masz jakiś pisak? No, a mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie? Dobra, no to... Cheers! Dobra. Dziękuję, to pa. Okej. Dobra, idę. Pieniądze bym chciała wypłacić jeszcze tutaj. Okej, już daję. Już daję pieniądze. Tutaj proszę. Dobrze, to tylko tyle. Tak, tak, tylko tyle. Tutaj jeszcze proszę podpisać. Tutaj mi to. Dobrze, dziękuję. Do widzenia.
Dzień dobry, ja do góry. Dobrze, dobrze, tutaj jest, można iść do góry. Dobrze, dziękuję. Jedziemy. Dzień dobry, chciałabym tutaj kupić, bo ja mieszkam w tym takiej willi i ja mam tylko kupione jedno piętro w willi. Czy mogłabym kupić właśnie to drugie piętro i za wszystkie pieniądze, po prostu dam ile pani by chciała, tylko mogę dać kilka milionów, bo chciałabym tutaj kupić jeszcze jeden taki przestronny, taki tam niżej. Piętro, a które piętro by pani chciała kupić? Drugie piętro. Drugie piętro, no dobra, to będzie 8 milionów, poproszę. Tutaj proszę i dziękuję tutaj i jeszcze podpisać by mi pani musiała kartki. To będzie ze 100 kartek do podpisania. Dobrze, nie ma problemu. Okej, to tu pani daje. I jeszcze długopis. O, ma, proszę pani, ma pani i długopis. Dobrze. Tutaj może pani gdzieś sobie usiąść, tutaj może pani usiąść i tutaj może pani usiąść i gdzieś powypełniać. Dobrze. O, dobra. Jedno, drugie, trzecie. Jeszcze sobie tutaj odłożę, bo mi jest niewygodnie. Okej. Okej. Podpisuję. Dobra. Skończyłam. To zaniosę pani i o. Proszę bardzo. O, dziękuję ci bardzo. Możesz już iść. Teraz jak wejdziesz do willi, to już jest to twoja willa. Dobrze, dziękuję. A mogłabym jeszcze załatwić tutaj remontników, żeby tutaj mi przyszli dzisiaj i nawet może być jutro, żeby wyremontowali. No dzisiaj bym wolała. No dobra, mamy dopiero 9:00, no to tak, to tak, tak. Dobrze, no to tak, no to ja będę czekać. Dobra. Dobrze, dziękuję za usługi tutaj. Też dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobra, biorę ciuchy i idę. Wychodzę, tak, dobra. Wychodzę, idę do domu teraz. Dobra, wróciłam. Teraz tak. Dobra, to pomieszczenie jest dobre. Wydaje mi się, że jej się spodoba. I teraz to całe pomieszczenie będzie jej. No i dobra, teraz musimy tutaj ładnie wyremontować.
Ale to... Dobra, no ale to już dobra, to później może będzie wyremontowane. Teraz ją tu może zaproszę. Dobra, to odstawię tutaj do góry i ciuchy i pójdę po nią. Dobra, odkładam te ciuchy. Tu sobie położę i idę po tą panią. Na dół, poproszę. Dobrze, dobrze, już, już ten. Na sam dół? Tak, tak. To idziemy. Okej, dojechaliśmy. Dobrze, dziękuję. Idę, idę. Dobra, wychodzę. Dzień dobry, witam panią po raz drugi. Dzisiaj się widzimy. O, dzień dobry. Chciałabym, żeby pani poszła za mną. Tak. Ale tak, to jest taki mały prezent dla pani. Naprawdę? Już idę. Co to za budynek? To jest budynek, w którym pani od dziś zacznie mieszkać. Nie wierzę, naprawdę? Tak. O Boże, wow! Jej! Dziękuję pani bardzo. Też tu mieszkam na piętrze trzecim. Pani zawsze jak będzie chciała się pokąpać w basenie, zawsze z chęcią pani może przyjść, a zaraz pani pokaże pani piętro. Szofer! Przychodź tu, już! Boże, dzień dobry pani Arabello. Kogo bym tu miał zaprowadzić? Piętro drugie proszę wskazać. Dobrze, proszę za mną. Tutaj o. Jedziemy na piętro drugie, tak? Tak, jasne. Wylądowaliśmy na piętrze drugim. Dobrze, oczywiście. Wow, to jest moje piętro? Tak, pokoje są dwa twoje. Tutaj możesz mieć kuchnię, chyba że nie chcesz mieć kuchni, bo pan zawsze, szofer może ci rano przychodzić. Nie, to ja sobie będę gotować, ale tu jest pięknie. A chciałabyś wejść do środka? Chodź tutaj do środka. Tak, tak. Już otwieram, już otwieram. Proszę. Serdeczny panią. Dobra. To jest twoje pierwsze pomieszczenie. Ono będzie jeszcze wybudowane. Tutaj chciałabym, abyś została moją projektantką. Czy chciałabyś zostać też moją projektantką? No i w zamian za to masz tutaj ten hotel i będziesz miała wszystko, czego byś chciała, dużo pieniędzy i naprawdę, no to jest tyle, co bym chciała tylko powiedzieć. No i bardzo dziękuję Ci, że spotkałam Ciebie i I że tutaj będziesz mieszkać. Fajnie, że będziesz tutaj mieszkać i mam nadzieję, że będziesz mi projektowała moje ubrania i je szyła. Boże, tak, z chęcią będę je szyła. Boże, jak tu jest pięknie. Jeny. Tylko ja nie mam pieniędzy na remont. Ale to już, to remont to ja płacę i to nic się tym nie przejmować. To jest wszystko na moich rękach. Tutaj nie ma się co przejmować. Boże, naprawdę bardzo dziękuję. Mogę zobaczyć drugi pokój? Oczywiście, że możesz. Szofer, otwieraj drugi pokój. Już, już, pani Arabello. Proszę. Wow, ale tu jest pięknie. Boże święty, balkon. Można otworzyć te drzwi? Tak, tak, z przyjemnością można otworzyć te drzwi. Wow, ale tu jest pięknie. Naprawdę bardzo pani dziękuję. Dobra, ale już starczy tutaj tulenia się do mnie. No, więc to jest pani i mieszkanie. Bardzo ci dziękuję. A później będziemy to mieszkanie remontować dla pani. Już jutro zremontujemy pani dom. Jeju, dziękuję. Ja mieszkam teraz w willi. Owszem, mieszka pani w willi. Ale to jest taki mały drobiazg za te sukienki. Te sukienki były oszałamiające, naprawdę. Dziękuję bardzo pani. Kupimy ci razem, kupimy nową maszynę, wszystko, co byś tylko zachciała. Boże, bardzo dziękuję. Kosmetyki, wszystko będziesz miała pod dostatkiem. Dziękuję bardzo. No a tak zakończyła się nasza historia. Bardzo dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.